Fale, wodę mamy, więc
Wstajemy, wstajemy. Wodę mamy, więc lewa i prawa strona. Wstajemy, wstajemy. Wstajemy. Ręce klaszczą, mocno, mocno. Największe serce tobie dałem. To twoje, to moje. Od ciebie co chciałem dostałem. Bo tylko my we dwoje. Największa miłość na tym świecie istnieje. Ty i ja, pomimo burz, ja chcę, na pewno się da. Wiem, nieraz zatrzymać chciałem czas. Wiem, mówiłem, kocham cię nieraz. Tak. Najmocniej wierzę, wierzę w nas, bo to, co łączy i łączyło, będzie wiecznie trwać. Największe serce tobie dałem, to twoje, to moje. Od ciebie co chciałem dostałem, bo tylko my we dwoje. Największa miłość na tym świecie istnieje, ty i ja, pomimo burz, jak chcesz, na pewno się da. Dziewczyny, zróbcie hałas! Pokażcie, jak tutaj pięknie w Rawie Mazowieckiej się bawicie. Ręce klaszczą mocno. Wszyscy razem z całej siły. Tak, tak mocno bije serce me, gdy ty jesteś obok, blisko gdzieś. Nic, nic nie rozdzieli nas. Bo to, co łączy i łączyło, będzie wiecznie trwać. Największe serce tobie dałem, to swoje, to moje. Od ciebie co chciałem dostałem, bo tylko my we dwoje. Największa miłość na tym świecie istnieje, ty i ja, pomimo burz, jak chcesz, Na pewno się da, największe serce tobie dałem. To swoje, to moje, od ciebie co chciałem, to tylko my, we dwoje. Największa miłość na tym świecie istnieje, ty i ja, pomimo burz, jak chcesz, na pewno się da.